Bieda to nie wybór! Na wybór mieszkańców. Nie zgadzamy się z taką polityką, nie zgadzamy się z antyspołeczną polityką prezydenta Jacka Majchrowskiego i Rady Miasta Krakowa. Dla was przywileje, dla nas podwyżki, dla was przywileje, dla nas podwyżki, dla was przywileje, dla nas podwyżki, dla was przywileje, dla nas podwyżki. Przyszliśmy tutaj pod urząd wojewódzki po to, aby pohałasować trochę panu Kracikowi, żeby pokazać, że te puste garnki to symbol tego, to jest symbol jego neoliberalnej polityki, bo tylko to zostaje. Proponując nam kolejne podwyżki, kolejne propozycje bycia bardziej elastycznym, zaciskania pasa, doprowadza nas do sytuacji, w której nie pozostaje nam nic. Możemy Wydawać mniej na ubrania, możemy wydawać mniej na żywność, możemy mniej jeść, ale w sytuacji mieszkaniowej nie możemy mniej mieszkać. Spycha wtedy biedę do kontenerów. Władza stara się odsunąć niewygodny problem społeczny i spycha go na gminę. Dlatego jesteśmy tutaj przed Urzędem Wojewódzkim, żeby podkreślić, iż to władza centralna bardzo często pozbywa się swoich obowiązków wobec obywateli, pozostawiając sobie jedynie funkcje represyjne oraz y, armię, aparat przemocy, jak również kwestie splendoru.
Słuchajcie, kolega mówi, że specyficzna ekipa. Rzeczywiście specyficzna, bo ja uważam, że naszym krajem rządzi mafia i korupcja. Nie żadna ekipa rządowa, tylko po prostu interesiki własne, a my niedługo padniemy trupem. I wycisną od nas ostatnie soki, bo mafia jest bezwzględna. Niestety są reguły mafijne w naszym kraju.
Kraków to nie firma! Mieszkańcy to nie towar! Kraków to nie firma! Mieszkańcy to nie towar! Kraków to nie firma! Mieszkańcy to nie towar!
Kraków to nie firma! Mieszkańcy to nie towar! Kraków to nie firma! Mieszkańcy to nie towar!
Kraków przeciwko politykom!